go w całości. Każde didinium zjada co najmniej sześć całych pantofelków każdego dnia. Ale co by się stało, gdyby rozmnażanie się każdego pantofelka odbywało się bez przeszkód? Gdyby ten proces trwał tylko przez pięć lat, mielibyśmy dosyć pantofelków, żeby zapełnić szczelnie całą istniejącą przestrzeń. Dawniej sądzono, że pantofelki są tak prostymi organizmami, że wszystkie są jednej płci i że rozmnażają się tylko przez podział komórki. Ale nowe odkrycie wybuchło jak bomba atomowa w świecie biologicznym. Okazało się, że malutkie stworzonka, które miały być proste, są pod niektórymi względami bardziej złożone niż człowiek. Paramecium bustaria. Ich zielony kolor służy do odróżniania się między sobą. Wewnątrz pantofelka znajduje się mikroskopijna forma glonu, który jest zróżnicowany od jasno do ciemnozielonego koloru, proporcjonalnie do ilości światła, które towarzyszyło jego wzrostowi. Przy pomocy szklanej rurki zwanej mikropipetą o średnicy mniej więcej ludzkiego włosa, pantofelki jednej płci są wstrzykiwane w pożywkę drugiej płci. Wkrótce po zmieszaniu tych kultur żyjątka zbierają się w małe grupki. Wtedy inne dołączają się do tych grup, także czasami pięćdziesiąt lub więcej przylega do siebie. Po jakimś czasie jednak te grupy rozpadają się na pary według wyraźnego i możliwego do przewidzenia wzoru. U większości form życia występują dwie płcie. Pantofelek jednak jest wielopłciowy. Znanych jest między nimi więcej niż dwadzieścia różnych płci. W poszukiwaniu prostoty naukowcy odkryli oszałamiającą złożoność. Tylko kropla wody? Nie. Świat jest tak zdumiewający, jak wirujące galaktyki w odległej przestrzeni kosmicznej. Tak, to są dziwne i wspaniałe rzeczy. Ale jakie to ma znaczenie dla ciebie? Jest to ważne pytanie. Często słyszymy powiedzenie, liczy się nie to, co wiesz, ale kogo znasz. Oczywiście brzmi to cynicznie, ale ma to sens i często jest prawdą. Dla człowieka, który nie zna Boga, życie jest puste. Bóg, który może stworzyć sto miliardów światów, a potem umieścić je w przestworzach i napełnić cudami, jest wspaniałym Bogiem. Co ty o nim sądzisz? Czy wspaniały Bóg jest obcy? Jeżeli tak, to życie twoje jest puste i bezcelowe. Choćby było wypełnione wiedzą i mądrością świata.
Niektórzy idą przez życie z Bogiem jako towarzyszem i stałym partnerem. Czy myślałeś nad tym stosunkiem? Odpowiedź na pytanie to osobiste przeżycie. Właściwie to żadna odpowiedź. Jak możemy rozpocząć tę zależność? Przez odwrócenie strony? Decyzję poprawy? Wątpię, czy przy tej metodzie otrzymasz lepszy wynik niż mój. Trzeba nowego życia, a nie strony. Myślimy o Bożym dziele stworzenia jak o dalekiej, mglistej przeszłości. Jednak praca Boga nie jest skończona. On gotów jest dokonać dla ciebie największego cudu. Przeczytam wam wiersz z Biblii. Tak więc, jeśli człowiek jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, by wszystko stało się nowe. Bóg proponuje nowe życie. Życie w pokoju zamiast niepokoju. Życie zwycięskie, a nie w grzechu. Życie wiecznej chwały zamiast cierpienia. On jest tak wielki, że to zrobi, gdy mu pozwolisz. Warunki tej transakcji między duszą ludzką a Stwórcą świata nie są sprawą opinii, twojej czy mojej. Są one wyraźnie ustalone przez Boga w Biblii. Jest sprawą niezmiernie ważną, abyśmy ty i ja znali te warunki. Chcę coś zaproponować. Weź Biblię. Czytaj trzeci rozdział Ewangelii Świętego Jana. Święty Jan, rozdział trzeci. Zabierze ci to tylko trzy minuty, a mogą to być najważniejsze trzy minuty twojego życia.